Dzień dobry, witam klasę piątą na lekcji biologii pod tytułem Jakie drzewa okrytonasienne występują w Polsce. Pamiętacie, że podczas poprzednich lekcji uczyliśmy się ogólnie o roślinach okrytonasiennych, poznaliśmy ich cechy charakterystyczne, sposób rozmnażania się, budowę owoców. Natomiast dzisiaj chciałam Wam przedstawić przykładowych przedstawicieli tych roślin właśnie w postaci drzew. Oczywiście pamiętamy, że do roślin okrytonasiennych należą również krzewy, krzewinki, rośliny zielne, ale nimi zajmiemy się podczas kolejnych lekcji, a dzisiaj skupimy się tylko na okrytonasiennych drzewach. Chciałabym, żebyście idąc na wycieczkę na przykład do parku czy do lasu, potrafili chociaż niektóre z tych drzew, które mijacie, prawidłowo rozpoznawać i mam nadzieję, że ta lekcja Wam w tym pomoże. Zaczynamy od dębu. Myślę, że dąb jest dosyć łatwy do rozpoznania, dlatego że ma bardzo charakterystyczne liście. Te liście są takie powcinane na brzegach, mają takie ząbki. Są pojedyncze, co to znaczy, to już kiedyś uczyliśmy się o tym, ale jeszcze w kolejnym slajdzie, kiedy zobaczymy liść złożony, to Wam pokażę różnicę pomiędzy takim liściem pojedynczym a złożonym właśnie. Czyli dąb ma liście pojedyncze, takie powcinane na brzegach, bardzo charakterystyczne. I druga bardzo ważna rzecz to jest to, że na dębie rosną żołędzie. Kolejne drzewo okrytonasienne to kasztanowiec. I tutaj zobaczcie, widzimy na przykład taki liść złożony kasztanowca i liść złożony to znaczy, że składa się z wielu takich mniejszych listków, czyli to jest jeden liść, z tym, że ten liść jest złożony z tych małych listków, które na nim się znajdują. Czyli kasztanowiec posiada liście złożone. Mówi się jeszcze, że są one dłoniaste, bo kształtem trochę przypominają dłoń. Są one dosyć duże, a owocami kasztanowca są kasztany. Czyli bardzo łatwo można skojarzyć z nazwą, czyli u dębu jest trochę inaczej, bo nie nazywa się on żołądź, tylko nazywa się dąb, chociaż rosną na nim żołędzie, natomiast na kasztanowcu rosną kasztany. Kolejne drzewo to klon. Klon również jest do rozpoznania dosyć łatwy, w szczególności po owocach charakterystycznych. Już Wam pokazywałam te owoce klonu na poprzedniej lekcji. I te owoce klonu właśnie mają takie charakterystyczne skrzydełka, które pozwalają im na to, żeby mógł przenosić je wiatr.
na dalekie odległości. Kiedy te liście klonu, nie liście, przepraszam, tylko owoce klonu spadają z drzewa, to wtedy one kręcą się w taki charakterystyczny sposób, jak takie małe helikoptery. I jeśli chodzi o liście, to tutaj już są pojedyncze, chociaż są tak mocno wcięte, że wyglądają trochę tak, jakby były złożone, ale są pojedyncze i troszkę właśnie przypominają liście drzewa z poprzedniego slajdu, z tym, że właśnie są wcięte tak mniej więcej do połowy, nie do końca. Oczywiście tej rzeczy nie ma w każdym liściu, tutaj ktoś sobie po prostu serduszko wyciął. Kolejne drzewo to jesion. I jesion jest to takie drzewo, które ma takie liście złożone, czyli tak naprawdę jeden liść takiego jesionu to jest całe to. Ten liść składa się z wielu mniejszych listków. I jeśli chodzi o nasiona, nie znalazłam zdjęcia, ale one są bardzo podobne do nasion klonu, czyli do tych helikopterków, które spadając z drzewa tak charakterystycznie się kręcą, ale te nasiona jesionu mają troszkę dłuższe ogonki od tych, które występują u klonu. Kolejne drzewo, które chciałabym, żebyście potrafili rozpoznawać, to buk. Buk przede wszystkim ma taką piękną, gładką korę, zazwyczaj w takim jasno-szarym kolorze, tak jak widać tutaj na zdjęciu. Liście tego drzewa są bardzo takie gładkie na brzegach, nie ma, nie ma tu żadnych ząbków, żadnych wcięć. Zazwyczaj są one takie lśniące i często można jeszcze zobaczyć na nich takie małe włoski, widoczne tutaj na przykład na zdjęciu w tym miejscu. Jeśli chodzi o nasiona buka, to one mają takie charakterystyczne osłonki z czterema klapkami i kiedy te klapki się rozsuwają, wtedy nasiono może się wydostać. Zdjęcia nie znalazłam, ale mam nadzieję, że po liściu, jak również po tej korze, każdy z Was również tego buka będzie w stanie rozpoznać. Kolejne drzewo to wiąz. Wiąz ma takie liście piłkowane na brzegach. Piłkowane to znaczy, że zobaczcie, jakbyście się przyglądnęli na przykład tutaj, to wygląda to tak, jakby ktoś taką piłą powycinał, spiłował właśnie takie ząbki. Czyli jeśli mieliśmy buk, to tam liść był bardzo gładki na brzegu, a tutaj wiąz ma taki liść właśnie spiłkowany. I tutaj najważniejsza rzecz, po tym można najłatwiej rozróżnić wiąz od innych drzew, że jak zobaczycie sobie tutaj na początek liścia, gdzie jest ogonek liściowy, to zawsze jedna połowa liścia u wiązu zaczyna się niżej, a druga wyżej. Czyli te liście mają taki niesymetryczny kształt.
I nasiona wiązu również posiadają takie charakterystyczne skrzydełka, ale myślę, że patrząc na taki liść, każdy wiąz rozpozna właśnie widząc, że każdy z tych liści zaczyna się z jednej strony niżej, a z drugiej strony wyżej. Kolejne drzewo to grab i grab trochę przypomina wiąz. Te liście również, zobaczcie, są takie piłkowane na brzegu, ale kiedy zobaczycie sobie na początek liścia, to on już się zaczyna symetrycznie, czyli z jednej i z drugiej strony w tym samym miejscu, czyli liście grabu i wiązu są bardzo podobne, z tym, że liście wiązu są niesymetryczne, jedna strona zaczyna się niżej, a druga wyżej, natomiast liście grabu są symetryczne i z dwóch stron zaczynają się w tym samym miejscu. I również są takie piłkowane, powcinane na brzegu. I jeszcze jeśli chodzi o korę grabu, to zobaczcie, ona jest taka pofałdowana, taka nierówna. Pamiętacie, buk miał taką idealnie gładką, szarą korę, natomiast grab ma taką korę pofałdowaną, tak jak to widać tutaj na zdjęciu. <clears throat> Kolejne drzewo to lipa. I lipę można poznać na pewno po takich charakterystycznych, małych, takich jasno-żółtych, kremowych kwiatach i również po liściach, bo zobaczcie, jaki kształt Wam przypomina ten liść. Jest to serduszko, czyli liście lipy wyglądają trochę jak takie serduszka, gdzie wcięcie tego serduszka jest przy ogonku, tutaj, a zaostrzenie, czyli ten drugi koniec serduszka, jest po przeciwległej stronie, czyli na szczycie liścia. Czyli taki liść lipy wygląda jak serduszko, potem najłatwiej go <clears throat> rozpoznać. Kolejne drzewo to olsza. I olsza również ma taką charakterystyczną rzecz, nawet dwie. Pierwsza jest taka, że owoce olszy bardzo są podobne do szyszek, czyli do tych struktur, które występowały u roślin nagonasiennych. Tak naprawdę to nie są szyszki, chociaż czasem się tak je nazywa, są to po prostu owoce, które do szyszek są podobne. A jeśli chodzi o liście, to tutaj również można dopatrzyć się serduszka, może trochę mniej wyraźnego niż u lipy, ale jest. Tylko że to serduszko jest odwrotnie ustawione, czyli zobaczcie, wcięcie tego serduszka jest na końcu liścia, a przy ogonku mamy ten, mm, mamy to jakby zaostrzenie naszego serduszka. Czyli u lipy było odwrotnie, bo u lipy przy ogonku było wcięcie, a po przeciwległej stronie było zaostrzenie, a tutaj u olszy mamy serduszko, którego kształt jest odwrotnie o sto osiemdziesiąt stopni odwrócony. Kolejne drzewo to topola I topole przede wszystkim można poznać po owocach. Kiedy one się pojawiają, to razem z nimi pojawia się taki piękny biały puch. Czyli jeśli taki biały puch dostrzeżecie na drzewie, to na pewno będzie to topola. A jeśli chodzi o liście, to mają one długie ogonki. Są to oczywiście liście pojedyncze i te liście również są takie delikatnie piłkowane na brzegach, czyli można tu zobaczyć takie malutkie ząbki. Jeśli chodzi o kolejne drzewo, to jest to brzoza. I brzozę myślę, że również łatwo jest rozpoznać, przede wszystkim po tym, że posiada taką charakterystyczną białą korę. To jest chyba taka najbardziej cecha charakterystyczna brzozy. Jeśli chodzi o kwiatostany, to są na końcach pędów i zwisają tak charakterystycznie, tak jak tutaj można to zobaczyć. A liście są również pojedyncze, również są takie ząbkowane, piłkowane na brzegach. To tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że te drzewa, które były już w prezentacji, potraficie rozpoznawać. Zachęcam do tego, żebyście poszukali tych drzew, kiedy wychodzicie z domu, na przykład na spacer, do parku czy do lasu. Jeśli udało się Wam któreś z tych drzew rozpoznać, możecie napisać mi o tym w komentarzach. Dziękuję Wam bardzo za uwagę.